Igor Kwiatkowski z jakimś takim po prostu oczkiem. Nie, uśmiechnięte, a już myślałam, że się frasujesz czymś, mój miły.
Wiesz co, śmieję się, uśmiecham się do ciebie, bo chciałem cię zapytać o opony w aucie, a pomyślałem sobie, że ty jesteś dzisiaj, jesteś w ślicznym golfie, to myślałem sobie, nie, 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 ale żeś mnie, nie, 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 ale mnie wpuściłaś.
No. W opony. Taki golf w opony. I masz tu zasłoniętą swoją oponę.
Czerwony guzik, nie, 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 wróć.
Nie, wróć.
Chodziło mi, że golf, że auto, golf. Tak. Marzena, czy ty masz wymienione opony już w swoim aucie?
A, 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 a.
Na zimóweczki?
No i teraz patrz, jak zmienia mi się ciało. Ja w ogóle wyprężam klatę, ponieważ jest to pierwszy rok w mym życiu, a lat mam już pięćdziesiąt dwa, kiedy ja wymieniłam opony o czasie. Zawdzięczam to mojemu cudownemu panu, który przy okazji wymiany klocków hamulko- hamulkowych <laughs> powiedział: pani Marzenko, pani jest tak zajęta, może od razu wymienimy opony. A był to październik.
Anioł.
Wymieniłam i teraz po prostu słucham tych opowieści o kolejkach, o tych zapisach na wymianę, jak bajki o żelaznym wilku.
A, no. A, ja tego, to jest najgorsze, jak ja sobie, mi się wydaje, że się świat wokół mnie kręci, że ja pojadę na ostatnią chwilę, wiesz, zobaczyłem, że coraz bliżej święta.
Stra- o, no!
Jakaś jedną śnieżynkę, mówię, to jadę, przecież przyjeżdżam do pana i już w ogóle kluczyki, że mam w ręku, że ja mu zostawię, że ona mnie odbierze innym, drugim autem, nie? I najgorsze jest, jak on nawet jakoś tak bez empatii nie powie, proszę pana, nie dzisiaj.
Tak, a, a.
To on mówi na przykład, proszę pana, nie ma szans.
Ale nawet na Igo...
Za dwa tygodnie.
Nawet na Igora Kwiatkowskiego nie da się szybko wy...
Nie, to ja, jak to boli. Że takiej żadnej szansy, tak wiesz,
Zdeptane ego! Nie, och!
żeby chociaż kluczyki wziął do ręki, poobracał, mówi, ale auto, aż bym dla przyjemności wymienił. Nie, a on nic. Mówi, proszę pana, nie ma szans. Nie, to jest w ogóle za dwa tygodnie max, max.
Jezu, to jest...
Do widzenia.
I to poznają.
I on tak, do widzenia. I idzie w ogóle, nawet nie patrzy, jak ja odchodzę. Zawiedziony, jadę do domu na letnich oponach. Ale słuchaj, czy znana ci jest, chociaż wiem, że ci jest znana, bardzo ją lubisz.
No.
Adrianna Borek z kabaretu Nowak.
Ale no bezwzględnie, oczywiście.
To jest fantastyczna, artystyczna dusza, a wiadomo, artystyczna dusza często buja w obłokach.
Tak.
Pojechała ci kiedyś, chciała wymienić.
Wymieniła opony? No, dobra, no, no.
To nie, nie w tym roku, ale za trzy lata temu. Pojechała wymienić opony na zimówki.
I?
Okazuje się, że już nie musiała, bo już miała zimówki.
Bo? Czyli jeździła całe lato na zimówkach?
Zapom tak! Ale mimo wszystko pan jej zasugerował, jakby mogła kupić nowe, bo to już są zjechane, nie?
Nie, to się nie dzieje.
Fajne, nie?
Naprawdę.
No ale pani ma zimówki, ona jak to?
Mm, popłakam.
<laughs> Czy jak to? Czyli się pewnie próbowała sobie przypomnieć, kurczę, kiedy mogłam wymieniać? Taka jestem, jeszcze lepsza od Marzeny jestem Rogalskiej?
Czyli nie zauważyła lata, ani wie, że nadeszła wiosna.
Tak. Więc faktycznie nie dziwię się, że już wiem, dla kogo są wymyślone wielosezonowe opony, nie? To pewnie dla takich osób, które sobie to ściągają Ojejciu, ale właśnie, Marzena.
Ja... Ale nie, słuchaj, ja po prostu trzymajmy kciuki za tych ludzi w kolejkach, za czym kolejka ta stoi, czyli za wymianą opon i po prostu życzmy powodzenia, Igor. Ale ty masz w końcu wymienione, czy nie? Nie.
Już mam, już mam.
A.
Udało się, no ale to musiałem teraz poczekać, a niestety musiałem pojechać w trasę na letnich. No to powiem szczerze, że to było takie uh, jak, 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 tak jak się idzie na Sylwestra do znajomych w takich pantoflach wyjściowych, bez domówka, nie? I człowiek ma takie wyślizgane, takie pantofelki i idzie po oblodzonym chodniku. To jest takie uh, uh, nic nie może przecież wiecznie trwać i bęc.
Tak, bo nie, bo nie chcę robić wio... Złote przeboje.